A witam koleżanki, kolegów w dwa tysiące dwudziestym roku. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Tu chcę Wam pokazać następne gołąbki przywożone z Niemiec, z Belgii. Gołąbki są do, do odstąpienia. I tutaj właśnie chcę pokazać na przykład werkameny gołąbki. Na przykład pięk, piękne, na przykład piękny samczyk, piękna samiczka. E, tak, tak, para. Tu mamy też, tu mamy parka tygrysów. Tutaj mamy też gołąbeczki właśnie z tych D V-ów. Super gołębie, mocnej, pięknej budowy. Każdy gołąbek jest na rodowodzie. Z gołębi przepięknych. I też mamy tutaj gołąbki, na przykład tu mamy moje gołąbki, na przykład linia Kadet Faber, to takie gołąbki uniwersalne, gdzie, gdzie latają od stu zwyż kilometrów. Tu mamy sami, samiczka, tam samczyk. Tu mamy z tych belgijskich, niemieckich gołąbków, piękna budowa gołębi, to są takie gołąbki raczej sprintery. Tu mamy też z tych niemieckich piękną samiczkę. Tu mamy moje, moje gołąbki, tu już linia Kadet na Ardena na przykład. To jest cała rodzina, mam tych gołąbków osiem sztuk tutaj. Piękne gołąbki. Tu mamy z Niemiec samiczkę, piękną glazerkę. Wiem, że to ona jest Kopmana. Ta samiczka, tu mamy samiczkę Kadet Faber na, na Radwana. Piękna samica. Laleczka tak zwana. Tu, ma, tu mamy moją, tu mam moją samicę. To, to ta linia Vandenabele, moja ta słynna samiczka. Pokaż się, pokaż się, no pokaż się. Pięknej budowy. Sam, samiczka siedemnastego roku. Tu, mam, tu mamy następną samiczkę yy, Kadet Faber, moją taką wybitną. Tu mamy D V-kę. Tu mamy samicę z D V-ów. Samca z D V, to jest z Kopmana. Tu mamy gołąbki, właśnie też mamy, to jest dalsza część tych gołąbków właśnie, Kadet na Ardena, samiczka. Tu mamy następną samiczkę, pokaż się, takie skrzydełko wzięła. Piękne samiczki, to jest cała rodzina tych gołąbków. Następna to rodzina. Mało co z tych gołąbków ginie.
Tu mamy samczyka, takiego nietypowego trochę kolorem. Tu mamy też Ardena, samczyka z tego mojego słynnego e, rozpłodowca. Piękny samczyk, piękna budowa. Tu mamy samiczkę Kadet Faber. A tu mamy tą Kadet Faber na Radwana. Pięknego samca. Tu mamy samiczkę z D V właśnie. Tu mamy samczyka z D V. To mamy mojego gołąbka, <laughs> samczyka Kadet Faber. <clears throat> To mamy samiczkę z D V. To mamy samczyka z D V. Samiczkę z D V. Samiczkę. Samiczkę. A tu jest akurat holenderka. Samiczka ta słynna. Samiczka połowy. Tu mamy samczyka mojego Kadet Faber. Piękny samczyk ułożony, on powinien być z niebieską samiczką właśnie. To mamy z D V, z D V. To mamy samiczkę Z D V, piękna, mocna, duża budowa. Następna samiczka. To jest samiczka Kadet Faber. Tu mamy samczyka wyśmienitego. Tu mamy następnego samczyka z D V. Samiczka. Także ktoś chętny, to proszę dzwoni. pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Robert Henkel, Polska.